W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus opowiada o dwóch ludziach. Jeden z nich zbudował dom na skale i tego domu nie przemogły żadne wichury, żadne ulewy. Natomiast drugi z tych ludzi zbudował dom na piasku i wiadomo, jaki był koniec tej historii. Kiedy myślę o tym, co to Słowo Boże mówi akurat do mnie, to przede wszystkim to, że nie wystarczą same słowa, że nie wystarczy samo wołanie Panie, Panie, ale że za tym wołaniem muszą też pójść konkretne czyny i konkretne decyzje. I taką właśnie decyzją jest budowanie swojego domu, wznoszenie swojego życia na skale, na stałym fundamencie. Myślę, że jest to o wiele trudniejsze niż budowanie domu na piasku, ale jeżeli mamy w perspektywie Królestwo Niebieskie, to chyba warto.